1885.
Tym razem witamy na Dzikim Zachodzie w czasach rozbrykanych Indian i ryczących niedźwiedzi.
Przed Państwem Krzysztof Bibi!
Dobry wieczór paniom, dobry wieczór panom. Dzisiaj przystępujemy do losowania w konkursie Słodka Myśkowa. Nad losowaniem czuwa Komisja Gier i Zakładów. Brawo dla nich! Tym razem w losowaniu pomoże nam nowa maszyna losująca, tak zwana koniomaszyna. Zapraszamy na parkiet! Dobrze. W losowaniu oczywiście pomoże nam nasza stała hostessa, Asia Miss Podlasia. Asia, nakarmi konia.
Tak głęboko mogłem w ciebie wejść, tam gdzie ty się zaczynałaś, ja kończyłem się. Robiliśmy to całą noc, aż ujechaliśmy cały koc, yes I.
Asia, nakarmi konia. Jedz, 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 jedz. Koniec najedzony. Przystępujemy do losowania.
W dupie mam to losowanie.
Komora maszyny losującej jest pusta.
Zaraz się napełni.
Zaraz nastąpi zwolnienie komory. And the winner is...
Magdalena Rożek.
Brawo dla niej!
Aż się kurwa dopełniła.